Bardzo serdecznie witam w naszej wspólnocie pasterza diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej, biskupa Zbigniewa Zielińskiego. Bardzo się cieszymy, księże biskupie, że właśnie z Tobą możemy przeżywać sto piątą rocznicę odzyskania niepodległości przez naszą ojczyznę.
Gromadzi nas święto miłości kochanej Ojczyzny w czas kolejnej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Stajemy w tej kołobrzeskiej konkatedrze do wspólnej modlitwy, aby wyrazić Bogu wdzięczność za dar naszej ziemskiej Ojczyzny, a wpatrzeni w przyszłość, także tę wieczną, chcemy prosić o siłę ducha do zagospodarowania mądrego i umiejętnego tej przestrzeni wolności, którą, która została nam ofiarowana. Przywołujemy dzisiaj w sto piątą rocznicę Ojców Niepodległości, tych znanych z imienia i nazwiska oraz tych, którzy bezimiennie złożyli równie cenną, bezcenną ofiarę swego życia, zdrowia, młodości na ołtarzu wolności naszej Ojczyzny.
Chcemy przywołać nie tylko ojców niepodległości i tych, którzy sto pięć lat temu przyczynili się do odzyskania przez Polskę niepodległości, ale także wszystkich tych, którzy poprzez kolejne dziesięciolecia w sposób bezkompromisowy, pełen miłości do tej ziemskiej ojczyzny i drugiego człowieka, o tę pełnię wolności dla naszej ojczyzny i dla wszystkich, którzy ją stanowią, zabiegali. Przywołajmy także to, co stanowi naszą współczesność. Z duch, w duchu miłości do ojczyzny módlmy się nawzajem za siebie, aby miłość do ojczyzny, do bliźniego nie była frazesem, ale rzeczywistością potwierdzaną przez naszą codzienność. To oczywiste, że przykazanie miłości tym bardziej jest cenne, im bardziej doświadczamy w tej materii naszych ludzkich słabości, bo właśnie po to są przykazania, po to jest dar Bożej łaski, aby człowieka w chwilach słabości utwierdzać, umacniać, podnosić i ku temu, co najcenniejsze, prowadzić. Niech myśli te, inspirowane także dzisiejszą liturgią słowa, bardzo wymagającą i adekwatną do przeżywanego święta, inspirują nas do modlitwy głębokiej i da Bóg jak najbardziej owocnej dla każdego z nas i dla Rzeczypospolitej Polskiej, także tu, w tym bliskim naszemu sercu kołobrzeskim regionie. Abyśmy mogli godnie tę mszę świętą sprawować, Bogu modlitwy ofiarować, przeprośmy teraz za grzechy nasze, a także za nasze zaniedbania dobrego, zwłaszcza w dziedzinie miłości wobec Ojczyzny, wobec bliźniego.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian. Bracia, bardzo się rozradowałem w Panu, że wreszcie rozkwitło wasze staranie o mnie, bo istotnie staraliście się, lecz nie mieliście do tego sposobności. Nie mówię tego bynajmniej z powodu niedostatku. Ja bowiem nauczyłem się wystarczać sobie w warunkach, w jakich jestem. Umiem cierpieć biedę, umiem też korzystać z obfitości. Do wszystkich w ogóle warunków jestem zaprawiony. I być sytym, i głód cierpieć, korzystać z obfitości i doznawać niedostatku. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. W każdym razie dobrze uczyniliście, biorąc udział w moim ucisku. Wy, Filipianie, wiecie przecież, że na początku głoszenia Ewangelii, gdy opuściłem Macedonię, żaden z kościołów poza wami jednymi nie prowadził ze mną otwartego rachunku przychodów i rozchodów, bo do Tesaloniki nawet raz i drugi przysłaliście na moje potrzeby.
Mówię zaś to bynajmniej nie dlatego, że pragnę daru, lecz pragnę owocu, który wzrasta na wasze dobro. Stwierdzam, że wszystko mam i to w obfitości. Jestem zaopatrzony, otrzymawszy przez Epafryda od was wdzięczną woń, ofiarę przyjemną, miłą Bogu. A Bóg mój według swego bogactwa zaspokoi wspaniale w Chrystusie Jezusie każdą waszą potrzebę. Oto Słowo Boże.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. Kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. A kto w bardzo małej sprawie jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie. Jeśli więc w zarządzaniu niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, to kto wam prawdziwe dobro powierzy? Jeśli w zarządzaniu cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, to któż wam da wasze? Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Słuchali tego wszystkiego chciwi na grosz faryzeusze i podrwiwali sobie z niego. Powiedział więc do nich: To wy właśnie wobec ludzi udajecie sprawiedliwych, ale Bóg zna wasze serca. To bowiem, co za wielkie uchodzi między ludźmi, obrzydliwością jest w oczach Bożych.
Naród, który nie szanuje swej przeszłości, nie zasługuje na szacunek teraźniejszości i nie ma prawa do przyszłości. Drodzy uczestnicy tegorocznej modlitwy, zgromadzeni w święto miłości kochanej Ojczyzny w tej szacownej i bogatej historią kołobrzeskiej Bazylice Mariackiej. Drodzy współbracia w kapłaństwie, księże proboszczu i dziekanie kołobrzeskiego dekanatu, przedstawiciele nawy państwowej i samorządowej na czele z przedstawicielami parlamentu, senatu, sam, sam przedstawiciele samorządów na czele z panią prezydent naszego miasta, przedstawiciele środowisk społecznych zaangażowanych w przygotowanie dzisiejszej uroczystości, Przedstawiciele służb mundurowych na czele z pocztem sztandarowym i kompanią reprezentacyjną, czcigodne poczty sztandarowe i wszystkie środowiska, które reprezentujecie, w szczególny sposób przedstawiciele dzieci, młodzieży obecni z nami, osoby życia konsekrowanego, drodzy w Chrystusie siostry i bracia. W sto piątą rocznicę odzyskania niepodległości wypowiadamy słowa hymnu Boże coś Polskę, zwykle śpiewanego na zakończenie takiej modlitwy, wdzięczni wobec Stwórcy za dar wolnej Polski, naszej umiłowanej Ojczyzny. Przywołujemy drogi jej dziejów, dumni z tego wspólnego domu budowanego miłością serc i heroizmem życia jej obywateli. Heroizm i wielkość ludzkich serc tworzących historię naszej Ojczyzny to zawsze też okazja do przywołania także chwil trudnych, bo to właśnie jedne i drugie są ze sobą połączone. Nie trzeba byłoby heroi-, heroizmu wielu, gdyby nie niegodziwość innych. Przywołujemy dzisiaj ojców polskiej niepodległości, którymi byli Józef Piłsudski, Roman Dmowski, Ignacy Jan Paderewski, Wincenty Witos, Wojciech Korfanty, Ignacy Daszyński. Jest wśród nich artysta, są dyplomaci, żołnierze i politycy, a także społeczni działacze. Dzieliło ich bardzo wiele. Można by było przywoła-, przywoływać w nieskończoność historie, które, które to potwierdzają. Chociażby daleko było i poglądami, i mentalnością Ignacemu Janowi Paderewskiemu do Józefa Piłsudskiego. Ale łączyła ich zawsze miłość do ojczyzny. I to brało górę w podejmowanych działaniach i staraniach, zważywszy, że do tej jedności dorastali stu dwudziestoma trzema latami utraconej niepodległości. Dzisiaj po tych stu pięciu latach stajemy wypełnionej po brzegi, za co wam i Bogu niech będą dzięki na modlitwie, aby nie tylko wołać o dar umiłowania naszej Ojczyzny dla naszych ludzkich serc, ale także o dar mądrości, po to byśmy wygospodarowaną, wywalczoną niepodległość dzisiaj właściwie zagospodarowywali, abyśmy jej nie zmarnowali.
Pamiętając o słowach świętego Jana Pawła drugiego, naród, który nie zna swojej przeszłości, umiera i nie buduje przyszłości, chcemy jeszcze bardziej odważnie spojrzeć w przyszłość, mając świadomość, że nie ma mądrej przyszłości bez mądrego spojrzenia w przeszłość i pamięci o tym, co czasy, w których żyjemy, ukształtowało. Świadomość tego, że przez sto pięć lat pielęgnowania niepodległości tak wiele trzeba było wysiłku włożyć w to, aby tę odzyskaną po czasie rozbiorów niewoli niepodległą Polskę zagospodarować, jeszcze bardziej uświadamia nam, że wolność, wolności nie ma się raz na zawsze, że niepodległości nie uzyskuje się na wsze, po wsze czasy, a chociażby losy ostatniego wieku pokazują, jak nawet odzyskana niepodległość nie stanowi gwarancji pomyślności i dobrobytu, ani też wierności prawdzie, bowiem są to wysiłki, które każdego dnia potwierdza się swoją postawą i swoimi zachowaniami. W nowej kole- rzeczywistości kolejnego roku, kolejnej rocznicy odzyskania niepodległości przywołujemy wszystko to, co nas stanowi, a spoglądając w przeszłość, myślimy o tym wszystkim, co sprawiło, że Polska niepodległość odzyskała na powrót, ale też i o tym, co sprawiło, że wcześniej tę niepodległość straciliśmy. To bardzo ważne pytania, bo one nadają sens naszej rzeczywistości. Jak w każdej Eucharystii, zanim będziemy prosić o błogosławieństwo na dobre życie, o powodzenie w pracy, o błogosławieństwo w nauce, w domu, w rodzinie, uderzamy się we własne piersi i mówimy: moja wina, moja wina, zgrzeszyłem, zgrzeszyłem przeciwko Bogu i ludziom. Nie chodzi bynajmniej li tylko o pekatoryzm, nie chodzi tylko o bicie się we własne albo nie daj Boże cudze piersi, ale chodzi o głęboką świadomość tego, co stanowi nasze ludzkie i ojczyźniane doświadczenie, tak by dzięki tej pamięci być mądrzejszym. W dniu dzisiejszym bardzo często dochodzi do głosu i wraca to jak bumerang strasze, w publicznej narracji straszenie nacjonalizmami. Nacjonalizm, czyli źle pojmowana miłość do własnej ojczyzny, to coś, czego chcemy się wystrzegać. Ale nierzadko trudno się oprzeć wrażeniu, że używający tego określenia mają na myśli wszelkie formy miłości do ojczyzny. Jakby miłość do ojczyzny była czymś, co człowiekowi szkodzi, co go ogranicza, co sprawia, Że stajemy się jakby bardziej ciaśni, zamknięci tylko na własne sprawy, a mniej otwarci na to, co dotyczy szerszego widzenia świata i dziejów. Przywołujemy dzisiaj dzieje, które doprowadziły Polskę do utraty niepodległości, by sobie uświadomić, że to nie nacjonalizm, ani dobrze rozumiana miłość do ojczyzny były przyczyną rozbiorów i utraty niepodległości, ale właśnie fałszywie pojmowana szeroka tak zwana otwartość, brak miłości do ojczyzny. Sztandarową postacią tego czasu utraty niepodległości stał się ostatni z królów Stanisław August Poniatowski, którego wielkość jest raczej bezdyskusyjna, ale też i postać niezwykle kontrowersyjna. To przecież on związany jest z Konstytucją trzeciomajową, ale też i ze zdradą, której dokonał, będąc na usługach carycy Katarzyny. Jego historia za życia, jak i po śmierci stanowi jakąś niezwykłą przestrogę. Z jednej strony humanista, człowiek niezwykłych horyzontów, a z drugiej strony sprzedawczyk. Z jednej strony umiło kochający ojczyznę, zaangażowany w tworzenie Konstytucji trzeciomajowej, a z drugiej strony jeden, jedna z postaci, która przyłożyła się w największym stopniu do utraty przez Polskę niepodległości. Przywołujemy dzisiaj te historie, które doprowadziły Polskę do utraty niepodległości, po to, by dziś, ciesząc się z jej odzyskania, jeszcze bardziej mieć przed oczami w świadomości naszej wszystkie te czyny, zachowania, które do utraty niepodległości doprowadziły. Przywołujemy więc te wydarzenia po to, by zarówno przyczyny utraty niepodległości, jak i to, co sprawiło, że niepodległość odzyskaliśmy, było dla nas dzisiaj źródłem mądrości, ale też i wyznacznikiem starań o zagospodarowanie i pielęgnowanie niepodległości. Stajemy do modlitwy, gdy ubogaca nas dzisiaj liturgia słowa, można powiedzieć szczególnie dedykowana na tę dzisiejszą uroczystość. Wydawałoby się, że staje się ona potwierdzeniem i poklaskiem dla ludzi nieuczciwych, ale tak jest tylko wtedy, wtedy, gdy skoncentrujemy swoją uwagę, słuchając Łukaszowej Ewangelii na jednym słowie: niegodziwa mamona. Zaczyna się przecież dzisiejsza Ewangelia od tego zdania: pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną.
Ale to byłoby zbyt krótkowzroczne i małostkowe, żebyśmy uwierzyli w pochwałę tego, co w potocznym rozumieniu moglibyśmy w tych słowach odkrywać. W rzeczywistości słyszymy na koniec Ewangelii, że to, co w oczach ludzkich jest godziwe, niegodziwe jest w oczach Bożych. I do tego nie możecie służyć Bogu i mamonie. Nie radzą sobie z tym ludzie nie mający wiary. Jakżeż nie można służyć dobrze ojczyźnie, nie mając w swoim sercu wiary? Przecież można być człowiekiem niewierzącym i żyjącym zgodnie z zasadami miłości ojczyzny. Czym innym jest brak łaski wiary, a czym innym jest postrzeganie sprzeczności pomiędzy miłością do ojczyzny, do bliźniego, a miłością do Pana Boga. Święty Augustyn bardzo prosto i jasno to uzasadnił. Jeżeli Bóg jest na pierwszym miejscu, wtedy wszystko inne jest na sobie właściwym miejscu. Kiedyś podróżując, spotkałem się z, z interesującym świadectwem pewnego księdza, który pracował w Chinach. Powiedział, że w Chinach można mówić o Biblii, ale nie wolno jej odnosić do teraźniejszości. To tak jakby, nie wiem, czytać albo opowiadać Iliadę, Odyseę, a przecież bez stosowania się do ewangelicznych zasad życia próżna jest nasza wiara i zmarnowane jest życie. Myślę, że czasami tej pokusie ule- ulegamy i my współcześnie. W modlitwie, którą wypowiadał biskup w naszym imieniu na początku, były słowa wołania o dar dobrobytu, wolności dla naszej ojczyzny. Ma się niejednokrotnie wrażenie, że to, o co prosimy, staje się czasami węglem żarzącym dla naszej rzeczywistości, dla naszego społeczeństwa. Dobrobyt staje się dla niejednego z nas czasami zachętą, jak powiedział święty Paweł, do hołdowania ciału, do niesnasek. A trudności sprawiają, że zaczynamy odkrywać w dużo większym stopniu i bardziej intensywnie to, co powinno nas łączyć, a nie szukania tego, co nas dzieli. I nie chodzi tutaj bynajmniej o jakieś fałszywe ideologie, ale o doświadczenie rzeczywistości, w której jeszcze bardziej stają się aktualne słowa Jezusa z dzisiejszej Ewangelii, pokazujące, że świat dobrobytu, którego pragniemy, Niekontrolowany, nieoparty na wartościach, staje się dla nas przekleństwem, w którym dochodzi do utraty zarówno poczucia, nie tylko poczucia wartości religijnych, potrzeb życia duchem, głębią ludzkiego istnienia, ale także odkłada się na bok miłość do ojczyzny, a nawet miłość do drugiego człowieka i w konsekwencji także obraca się to przeciwko nam samym. Te sprzeczności są bardzo szeroko widoczne w różnych sytuacjach dzisiejszego dnia. Jednego razu jesteśmy świadkami, kiedy jakieś ruchy społeczne walczą o zachowanie przy życiu drzew, które inni stwierdzili, że należy usunąć z racji dolegającej im choroby. Te same środowiska bez najmniejszego zająknięcia uznają za cywilizowane prawo uśmiercanie człowieka, gdy jest chory i nie powinien się dalej męczyć. Ci sami, którzy z jednej strony walczą o prawo do życia zwierząt, chwała im za to, bo to Boże stworzenia, uznają za cywilizowane prawo walkę o do, prawo do zabijania dzieci. To pokazuje, w jak niezwykle skomplikowanych sytuacjach stawia się człowiek, zwłaszcza wtedy, gdy doświadcza dobrobytu, pomyślności, powodzenia, ale pozostawia na boku wartości. Można by przywołać tę bogatą historię polskiej niepodległości, zarówno odnosząc się do dramatycznych czasów drugiej wojny światowej, czy bardzo skomplikowanych okresów powojennych. Dopiero przełom społeczny lat osiemdziesiątych sprawił, że mogliśmy na powrót wrócić do świętowania właśnie tego Dnia Niepodległości. Nie przez całe to stulecie Polska świętowała niepodległość, choć niepodległość odzyskała. To pokazuje, jak bardzo ważne wyzwanie i zadanie staje przed nami. My jesteśmy gospodarzami tego czasu. To nie czasy układają historię, ale ludzie historię piszą. Bywa często tak, że z jednej strony czujemy się obywatelami świata. Mając w ręku mały smartfon, mamy dostęp do informacji z najbardziej odległych zakątków świata. I to jest cudowne. Ale bardzo często właśnie tym darem ubogaceni stajemy się w innej dziedzinie bardzo ubodzy, bo nie za bardzo wiemy, co dzieje się w naszym mieście, a już nawet czasami co dzieje się w sercu mojego współmałżonka, dziecka, rodzica.
Dlatego właśnie wyzwaniem naszych czasów, tak bardzo obficie obdarowanych przez osiągnięcia cywilizacji, techniki, przez właśnie obdarowanych przez dobrobyt, by przywołać skomplikowane i dramatyczne czasy minionych dziesięcioleci i wieków, stajemy przed bardzo poważnym wyzwaniem, by w tym, co zostało nam dane, co wymodliliśmy, co wypracowaliśmy, nie stracić czegoś jeszcze istotniejszego. Nieco załamywał się pewien filozof, spoglądając na ludzi żyjących w dobrobycie i stwierdził ostatecznie, że dla ludzkiej kondycji, dla ludzkiego ducha także, chyba w rzeczywistości jest lepiej, gdy jest źle. Gdy jest dobrze, to dla człowieka dużo gorzej. Sami przecież często mówimy, że jak trwoga, to do Boga, a wydawałoby się, że powinno być zupełnie odwrotnie. Staje więc przed nami rzeczywistość, w której przywołujemy wieki minione, trudne doświadczenia utraty niepodległości, przywołując przyczyny tego stanu rzeczy, ale też i chlubne karty naszej historii, w których niepodległość odzyskaliśmy. Staje przed nami bogactwo tamtych dziejów, także ubogacone bardzo trudnymi losami niepodległej po odzyskaniu tej niepodległości, chociażby mierzone harmonogramem kalendarium obchodów Święta Niepodległości, nie zawsze oczywistego dla naszych ostatnich dziejów i czasów. Stajemy bogaci doświadczeniem minionych wieków, bogaci doświadczeniem czasów ostatnich, bogaci osiągnięciami zdobytymi przez każdego z nas, ale też i bogaci albo ubodzy, to zależy już od nas, także doświadczeniami własnych upadków. Zwłaszcza w dziedzinie sportu najbardziej pouczające jest to, co mówią osiągający wielkie sukcesy. By zdobywać je, by osiągać laury, pierwsze miejsca, w pierwszym rzędzie trzeba zauważyć, co w uprawianej dyscyplinie jest słabe, po to, by to poprawić. Można więc uczyć się tej mądrości od ludzi zajmującymi się sportem, sztuką, po to, by w naszej rzeczywistości stać się jeszcze bogatszym nie tylko o te doświadczenia z przeszłości, ale także jeszcze bardziej mądrym w zmierzaniu się z tym, co przynosi nam teraźniejszość i co przyniesie nam przyszłość. Bogu zawierzamy naszą Ojczyznę. Zawierzamy wszystkich, którzy ją w przeszłości i w tera- tworzyli i tworzą w teraźniejszości. Przywołujemy słowa tych, którzy wnieśli do dziejów naszej Ojczyzny milowe kamienie, ale jeszcze bardziej świadomi Wartości i sensu wiary zgromadzeni w tej bazylice chcemy losy naszego narodu zawierzyć Bożej opatrzności i tak jak przed laty modlił się Piotr Skarga prosić: Boże rządco i Panie narodów, z ręki i karności Twojej racz nas nie wypuszczać, a za przyczyną Najświętszej Panny Królowej naszej błogosław Ojczyźnie, by Tobie zawsze wierna chwałę przynosiła imieniowi Twemu, a syny swe wiodła ku szczęśliwości. Wszechmogący wieczny Boże, spuść nam szczerą i głęboką miłość ku braciom i najmilszej Matce Ojczyźnie naszej, byśmy jej i ludowi Twemu swoich pożytków zapomniawszy, mogli służyć uczciwie. Ześlij Ducha Świętego na sługi Twoje, rządu kraj, rządy kraju sprawujące, by wedle Twojej, by wedle woli Twojej ludem sobie powierzonym mądrze i sprawiedliwie zdołali kierować. O to Cię prosimy. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.